Tabada, tabada,
Światowa prapremiera. Pieśń o zaangażowaniu i staraniach w walce o Ziobro, o, o, o dobro w wykonaniu Selfie Band.
tabada. Kto kodowców będzie ganiał, pierwszy czytał ich zeznania, kto? No powiedz kto? Kto wyśledzi, jaka grupa napisała?
Andrzej Dupa?
Kto? No powiedz kto?
Tak
Tak bardzo się starałem, teraz będzie jak ty chcesz. Choć tyle wycierpiałem, zawsze możesz na mnie liczyć.
Wiesz?
Kto na ławce zrobił kleksa i napisał?
Wiem, wiem, wiem.
Andrzej Beksa?
Kto? No powiedz kto? Kto narobił w kiblu smrodu i podpisał?
Członek kodu?
Kto?
No powiedz kto?
My dobre mamy zmiany, czemu więc się boisz nas? Marchewek pięćset damy, na inne kary przyjdzie
A czas.
Ja dla ciebie kodeks karny zjeść z okładką jestem gotów, tak.
Naprawdę?
Choć nie wiem jak.
Mniam, mniam.
Super!
Nie do ciebie, głupku, mówię, szefie, nie chcę być nachalny.
Tak! Tak, Zbyszku, tak!
To w imię dobrej zmiany środki znów uświeca cel. Prokuraturę mamy, zapraszamy z nami rządzić.
Cię!
Tabada, da da da,
La, la, la.
Organa władzy dręczą zwykłe misie i nie oszczędzają też koni, prawdopodobnie dlatego, że to Araby.
tabada, tabada.